Nie wiedziałam, jak trudna jest zabawa w Boga, bo ja miałam pieniądze na dwa konie, a były ich tutaj tysiące. Zawsze wracam psychicznie złamana w pół, bo widzę te oczy, słyszę ich rżenie, wiem, że one chcą żyć. Widzę te malutkie dzieciaczki, te źrebaki, które jadą na rzeź. Jestem matką, nie godzę się z tym, co ludzie robią dla pieniędzy. Ja bardzo często tutaj na targu widzę dzieci, które pomagają swoim rodzicom w wyładunku i załadunku swoich ukochanych zwierzątek. My tak ciągle mówimy o ukochanych, ale oni od dziecka chyba są uczeni, że to jest mięso i tylko mięso. My oddajemy nasze dzieci pod opieką, choćby przy rehabilitacji. I jakoś wierzymy bardzo tym wielkim, silnym zwierzętom, bo nasze często niepełnosprawne dzieci rehabilitują się właśnie na grzbietach tych mądrych zwierząt. Konie w naszym kraju są szczególne. Są mądre, inteligentne i ciężko pracują, naprawdę ciężko pracują dla ludzi, żeby dostać tą garść tego owsa, więc uważam, że w tym kraju, w jakim żyjemy, gdzie żył Piłsudski, gdzie jest mit o Wołodyjowskim, koni nie powinno się zabijać. W trakcie załadunku, jak zajeżdżają ogromne tiry, otwierają się trapy, naganiacze rozbiegają się po targu, nożyczkami wycinają znak swojego pana, który im płaci, znak rzeźni. I strumieniami zaczynają prowadzić konie do tirów. One walczą, one nie chcą tam wejść, mają przerażone oczy. Wtedy jest właśnie najgorsze uczucie, że one jadą na rzeź, że nic nie zrobiliśmy. W tym momencie, jak Państwo patrzycie na te obrazy, tych koni już nie ma. W większości tych zwierząt już nie ma.
Chwila powinna ciszy zapanować w naszym studiu, ale to także wymaga mocnych słów. Dorota Deląg, witaj. Karolina Wajda, witaj. Cezary Wyszyński z Fundacji Viva. Witamy serdecznie.
Dziwne to czasy, nie? Gdzie takie piękne zwierzęta w tym Skaryszewie przyjeżdżają głównie po to, żeby później podzielić los wielu zwierząt ubojnych, które idą po prostu na rzeź. Czy my cokolwiek możemy zrobić?
Ja przepraszam, tylko chciałabym zrobić jedną rzecz teraz, żebyśmy nie weszli w sentymentalizm. Błagam was, dlatego że ten materiał był bardzo emocjonalny.
Dobrze.
I myślę, że ja jestem na granicy płaczu. I jeżeli wejdziemy teraz w sentymentalizm, to ja nie powiem nic.
Nie ty jedna.
A przyjechałam się do studia po to, żeby powiedzieć, że to jest po prostu skandal. I niestety coś powinniśmy z tym zrobić wszyscy, bo wszyscy jesteśmy współodpowiedzialni za to.
Dlatego o tym mówimy i stąd poruszamy ten temat. Służby weterynaryjne i fundacje różne zajmujące się losem koni były w Skaryszewie w tym roku, prawda? Czy wasza obecność coś zmieniła?
Znaczy na pewno nasza obecność coś zmienia. Niestety czasami mamy wrażenie, że pozornie tylko, czyli po to, żeby uniknąć nagrania na kamerę, ci sprzedawcy się zachowują nieco inaczej, nie zabierają zwierząt, które są w złym stanie. <clears throat> Natomiast myślę, że no jest to jakiś efekt. Pani wspomniała o służbach weterynaryjnych. Faktycznie tych służb jest coraz więcej, ale ich kontrola jest pozorna. To są ludzie, którzy nie są tam po to, żeby szukać nieprawidłowości, tylko tak naprawdę zapewnić płynność transakcji, więc nie stawiałbym tu ich w jednym rzędzie z ludźmi czy z organizacjami, które zajmują się ochroną zwierząt.
No tak, tylko oni mają jakąś moc prawną, a wy niestety nie, więc oni tak naprawdę mogą być troszkę narzędziem w waszych rękach, prawda?
Powinni być, tak.
Ale nie są, na tym polega paradoks. Proszę pamiętać, że służby weterynaryjne i urzędnicy weterynaryjni to jest bardzo, bardzo odległe od dbania o dobrostan zwierząt. To są ludzie, którzy dbają o dobrostan hodowców i tak są kształceni od początku na studiach.
Mhm.
My, ludzie z miasta, nie mylmy powiatowych lekarzy weterynarii, funkcjonariuszy weterynaryjnych z ludźmi, którzy leczą małe zwierzęta w klinikach, czy też tymi, którzy przyjeżdżają do naszych koni leczyć nasze konie.
Mhm.
To jest zupełnie co innego. Co innego jest urzędnik. No, urzędnik ma służyć hodowcy i temu, żeby hodowca mógł sobie zarobić.
Mhm.
Jak stado jest chore, stado trzeba wybić. Takie są <laughs> metody leczenia.
Mhm.
Ale ja chciałam powiedzieć, że ja uważam, że jest... To są dwa problemy. Jeden problem jest taki, że w ogóle niestety bardzo instrumentalnie traktujemy zwierzęta. Problem z końmi polega na tym, że od bardzo niedawna w Polsce jest to zwierzę rzeźne, które się hoduje na rzeź. I powiedzmy to sobie jasno.
No właśnie.
W Polsce w tej chwili hodowla koni zimnokrwistych jest właściwie w 90% hodowlą rzeźnych zwierząt. Ludzie, którzy się tym zajmują, nie mają pojęcia o hodowli koni. Konie nie są takimi samymi zwierzętami jak świnie i są inne niż krowy. Podobnie jak krowy są inne niż świnie, tylko jest doświadczenie pewne wśród hodowców, nazwijmy to zwierząt rzeźnych, takich jak świnie i krowy, którzy robią to od lat, Natomiast ci ludzie, którzy hodowali konie, nie zajmują się hodowlą koni rzeźnych. Hodowlą koni rzeźnych zajmują się rolnicy, którzy dotąd hodowali świnie. Nie mają o tym pojęcia.
Ale postawmy pytanie, czy jeżeli Dorota mówi o skandalu, to mówisz o zmianie prawa, żeby w ogóle koń nigdy nie był zwierzęciem hodowanym na rzeź, czy chodzi o to, żeby ci ludzie, którzy już to robią, robili to w sposób
No tak, ja mówię o... Tak. Żeby
Dlatego mówię o
humanitarny?
w ogóle takich miejsc nie było, tak?
dwóch sprawach. O dwóch sprawach. Ja uważam, że rzeczywiście nie ma takiej tradycji jedzenia koniny w Polsce i byłoby pięknie, gdybyśmy mogli nie hodować koni rzeźnych.
Bo to jest podstawa.
Musimy sobie zdać sprawę, że wtedy znikną rasy koni zimnokrwistych w ogóle, bo już one nie
Tego typu... Tak.
No nie są używane do pracy na roli, prawda?
służą transportowi. Koń na przestrzeni ostatnich 100 lat nieprawdopodobnie został wyparty przez maszyny i nasz sentyment i nasze serce jest dalej z nim, ale tak naprawdę nie jest to kotek, którego można trzymać w domu, kosztowne jest jego utrzymanie i no, będzie tych zwierząt znacznie mniej, ale ja uważam, że może stać nas na to, żeby z tego zrezygnować. Natomiast jeżeli chodzi o dobrostan zwierząt w ogóle hodowlanych, dlatego że no, konie tak samo mądre i cudowne są świnie i krowy, i cielaki i tak dalej.
No oczywiście wszystkich zwierząt jest żal, to ogólnie to nie chodzi tylko o...
Tak, wszystkich zwierząt. I ja uważam, że Polska jako kraj cywilizowany że musimy my, miłośnicy zwierząt, i to jest mój apel, powołać komitet społeczny,
Dokładnie.
Mhm.
który zająłby się tym, aby stworzyć stanowiska rzecznika do praw zwierząt przy
No i to jest rozwiązanie fantastyczne.
No tak, tylko żeby rzecznik nie stał się takim
kancelarii premiera.
To jest fantastyczne rozwiązanie.
urzędnikiem jak służby weterynaryjne, prawda? Że będzie...
No nie, ale nie, rzecznik to jest co innego.
Nie, właśnie nie. To jest zupełnie co innego.
On musi być bardziej niezależny. To jest zupełnie co innego. To jest rzecznik praw dziecka, rzecznik praw obywatelskich. No, to jest jakiś sens.
To jest ktoś, kto będzie stawał w obronie zwierząt, bo nie ma kogoś takiego.
Proszę pamiętać, jak bardzo się zmieniło.
Był taki czas, Karina Szwenster w pewnym momencie była w tej roli.
Był przy prezydencie Kaczyńskim zostało to stanowisko zlikwidowane wraz z objęciem Pałacu Prezydenckiego
Tak. Tak.
Co możemy my robić?
przez obecne władze.
Jak możemy na przykład pomóc fundacjom, które walczą o prawa koni?
Kończąc tylko temat, w Sejmie leży projekt obywatelski z ponad 200 tysięcy podpisów,
Mhm. Mhm.
A kiedy został złożony?
z postulatem, no ponad rok temu, postulatem właśnie powołania takiego urzędu jak inspektor do spraw zwierząt, bo inspekcja weterynaryjna właśnie zajmuje się niestety, ale wyłącznie praktycznie dbaniem,
No właśnie.
Zdrowiem mięsa.
tak, zdrowiem mięsa, a nie zdrowiem zwierząt.
Zwierzę.
Co my możemy zrobić? Znaczy bardzo ważna jest świadomość, bo jedna sprawa to jest hodowla koni na rzeź, natomiast jest cały też źródło koni trafiających do rzeźni, które kiedyś pracowały w rekreacji, na różnego rodzaju zawodach, szkółkach, hipoterapiach.
Mhm.
Takie konie.
Zamiast godnej emerytury trafiają do rzeźni.
Tak, i to jest większość tych koni trafia, więc jeśli mamy w planach jazdę konną, to warto jest zapytać, co na przykład w danej szkółce czy stadninie, stajni, zapytać, co się dzieje z tymi końmi później i zadbać o to, żebyśmy uzyskali szczerą odpowiedź. Zazwyczaj będzie to odpowiedź pokrętna, ale wystarczy zapytać, ok, to gdzie trzymacie te wasze koła, reszta trafia do Do ubojni, więc miejmy tak samo kwestia dorożek, chociażby na Morskie Oko. Tam konie pracują sezon 2 i potem idą właśnie na rzeź, więc wsiadając do dorożki, wiedzmy o tym, nie wsiadajmy do tych dorożek.
Ale przepraszam, że ci przerwę. Ale właśnie to chciałam powiedzieć, bo sama byłam świadkiem takiego zdarzenia, trochę odbiegamy od tematu, ale jakby cały czas jesteśmy w temacie świadomości naszego społeczeństwa, że jeżeli jesteśmy nad Morskim Okiem w Zakopanem, że te konie faktycznie bardzo ciężko pracują i koń zdycha na oczach ludzi i ci ludzie siedzą na bryczkach i nie robią absolutnie nic.
W Krakowie na upale dorożki, które stoją, prawda?
Nic nie robią. No to ja się pytam, kim są ci ludzie? Czy oni nie mają serca, czy oni są ograniczeni umysłowo, czy po prostu nie mają świadomości?
Nieświadomi. Nie mają świadomości.
Nie mają świadomości. A najgorsze jest to, że młode pokolenie ludzi na to patrzy, tak? Bo nie mają żadnych wzorców. Dzisiaj ten program, ten felieton pokazany w telewizji, mam nadzieję, że będzie początkiem tego, o czym mówiła też Karolina tutaj, o powołaniu takiego komitetu, który przepchnie, bo nie możemy siedzieć i...
Tak, musimy, który przepchnie, bo nie będziemy mieli siły przebicia, dopóki nie będą się z nami liczyli politycy. Musimy zrozumieć, że musimy, my uważamy w ogóle Polacy, że jak mamy rząd, już wybraliśmy, no to oni się wszystkim zajmą.
Dokładnie.
Nieprawda, trzeba ich kontrolować i trzeba ich naciskać i zmuszać.
Ale masz jakąś procedurę, która do tego zmierza, bo to jest, skończmy na tym, o czym mówiła Dorota, już nie sentymentalizm, tylko praktyczne działanie, prawda?
Nie, bo to nikogo nie obchodzi, tak.
Właśnie, kogo to obchodzi?
Przyjdziemy do
No wiesz,
Spróbujmy, jest nas tak wielu, jest nas tak wielu, okazuje się, ludzi,
was do... Tak, ja uważam,
tak.
którzy chcą działać na rzecz zwierząt.
że przy dzisiejszym chaosie politycznym, że myślę, że możemy wybrać taką grupę ludzi wśród miłośników zwierząt, którzy podpiszą się pod tym i powiedzą, my wybierzemy tych ludzi, którzy nam zagwarantują i tę partię do następnych wyborów parlamentarnych, która nam zagwarantuje takie stanowisko, nie prośby, nie obietnice bez
Bo tak, bo cały czas
Drodzy Państwo, ja mam na koniec jeden apel, bo tak naprawdę rozliczamy się w tej chwili wszyscy z podatku za zeszły rok.
pokrycia, tylko gwarancja.
Możemy 1% naszego podatku przeznaczyć na organizacje, które walczą o prawa zwierząt i myślę, że bardzo gorąco Państwa do tego zachęcamy, bo to jest na pewno krok w dobrym kierunku.
Jest wiele takich miejsc, gdzie można zaadoptować takiego konia i po prostu mieć
Tak jest.
Dobrze.
Łożyć na jego
poczucie, że to jest nasz koń.
W każdym razie nasz program, jeśli chodzi o redakcję Pytania na śniadanie, i
utrzymanie. Dziękujemy pięknie.
Przyjdziemy agitować.
przyłączamy się, przyjdźcie do nas, będziemy zawsze działali w tym gronie, okej?
Popieramy.
To powołujemy komitet
Wiemy, że tak jest. Bo
Powołujemy
tym samym.
Powołujemy komitet, tak jest.
komunikat pytania. Dziękujemy pięknie.
Ale to nie jest zabawne, no. To jest
naprawdę.
Bardzo wam
tragedia.
Znaczy nie, to jest ważne,
dziękujemy
Róbmy to.
żebyśmy to zrobili.
i już za chwilę zobaczymy.